Dzień dobry Państwu, tym razem będziemy znowu e, walczyć, jak tutaj na tym kanale mamy już w zwyczaju, z wszechogarniającą nas masowością. Ostatnio byliśmy przy sztukach oblężniczych świata starożytnego, dokładnie rzymskich sztukach oblężniczych przełomu R e, przedchrześcijańskiej, chrześcijańskiej, e, w warunkach klimatu umiarkowanego. Teraz za pomocą lektury powieści historycznej, ale bardzo dobrej, napisanej przez filologa klasycznego z Oksfordu, zajmującego się właśnie historią militarną starożytności, pana Sidebottoma, wydaną już u nas jakiś czas temu. Pierwsza część w serii Wojownik Rzymu, przez wydawnictwo Rebis wydana u nas. Oryginał w Polsce bodajże to był dwa tysiące dziewiąty, jak to się ukazało, a na świecie w anglojęzycznym dwa tysiące ósmy, czyli tłumaczenie u nas poszło nad wyraz szybko, co się rzadko zdarza na język polski. I tytuł książki z serii oczywiście Wojownik Rzymu jest Ogień na Wschodzie. Mamy tam opowieść o jednym dowódcy w służbie rzymskiej pochodzenia barbarzyńskiego, ale to, o czym chcę mówić, to świetnie przedstawione warunki oblężenia w klimacie bliskowschodnim, gdyż powieściowa Arete, twierdza, w której dzieje się większość akcji powieści, która ostatecznie zostaje zdobyta przez wojska Szapura albo Szapora, lata pięćdziesiąte trzeciego wieku naszej ery, następuje w tym momencie ciekawa, ciekawy zabieg przeprowadza nasz autor, gdyż Arete to jest Dura Europos, pierwowzorem dla tego miasta przedstawionego w powieści była Dura Europos, mieścina na terenie dzisiejszej wschodniej Syrii przy Eufracie, która została zdobyta właśnie w latach pięćdziesiątego trzeciego wieku naszej ery w drugiej połowie przez Persów, a potem opuszczona. Ta ludność, co przetrwała zdobycie, czyli przerwanie oblężenia, a zdobycie miasta, została potem deportowana na tereny, na tereny państwa Sasanidów. I bardzo ciekawy opis tego oblężenia mamy, wszystkich jego w zasadzie technik, łącznie z podkopami, maszynami oblężniczymi i tak dalej. Z tego względu, że powieść była wydana w dwa tysiące ósmym, czyli autor ją pisał lekko wcześniej najprawdopodobniej, nie mógł dojść do niedawnych, jeszcze przed wojną w Syrii, przed wojną domową obecną w Syrii, odkryć geograficznych, że właśnie w Dura Europos znaleziono podkop, jaki robili Rzymianie, tak naprawdę przeciw podkop do perskiego podkopu, i znaleziono zgromadzenie paru szkieletów rzy-, rzymskich żołnierzy. W resztka, zachowały się resztki właśnie umundurowania, raczej uzbrojenia i pancerzy rzymskich i jeden właśnie żołnierz perski. Najprawdopodobniej był to samobójca, który uruchomił pojemnik z gazem, czyli taka broń chemiczna. A tym gazem był oczywiście Były oczywiście tlenki siarki i inne tego typu nieprzyjemności, którymi został on zatruty i Rzymianie, którzy robili podkop. Pan e, Sidebottom w swojej powieści pisze nam sporo o podkopach właśnie i o akcjach, co się wtedy działo i jak w tych podkopach żołnierze walczyli, ginęli i jak je wykonywali. Nie napisał nam o tym, albowiem kiedy już się powieść ukazała, w dwa tysiące dziewiątym została opublikowana właśnie ta nowinka. I jedyne, co mogę nawet nie zarzucić, tylko wspomnieć, to autor przyjmuje wersję perską śmierci cesarza Gordiana trzeciego, czyli że zginął w bitwie z Persami, co nie jest takie pewne, gdyż e, źródła rzymskie podają, że zabił go jego e, współpracownik Filip Arab, który następnie został cesarzem. Obecnie panuje pogląd, że najprawdopodobniej mm, wbrew przechwałkom króla perskiego cesarz Gordian trzeci nie zginął e, w bitwie bezpośrednio, tylko z powodu ran w bitwie. Albo najprawdopodobniej dwie wersje są prawdziwe, mógł go też rannego po bitwie, już widać, widząc, że młody cesarz za bardzo nie wydobrzeje, dopomóc mu w zejściu na tamten świat do Hadesu jego niewierny współpracownik Filip Arab. Tutaj akurat podejrzewam, że ta wersja jest prawdziwa, a wiadomo, że władcy od tradycji asyryjskiej poprzez władców Sasanidów, którzy byli wielkimi zdobywcami i też mieli ideologię skupioną wokół podbojów, poszerzania świata irańskiego, w ich mniemaniu aryjskiego, to w sensie geograficznym, czyli świata irańskiego, perskiego, zaratustrańskiego. W związku z tym mm, lubili się oni przechwalać wzorem swoich poprzedników Asyryjczyków w swoich inskrypcjach, dodając sobie nieco słodzika do swoich dokonań. Takiego słodzika, można powiedzieć, historycznego. No ale to ciekawe właśnie rozważania, ciekawe opisy, dobra powieść, pełna akcji, pełna też właśnie dużej dawki historyczności. Dobrze się ją czyta, masowa to ona nie jest. Czyli polecam Wojownik Rzymu, Ogień na Wschodzie, pana Harry'ego Sidebottoma. Naprawdę do, dobry kawał powieści. Warto przeczytać.